Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni. I dzisiaj będziemy robić ciasto. Ciasto takie naprawdę szybkie. Dlaczego? Dlatego, że nastawiłam już piekarnik, bo będę też dzisiaj chleb robić, ale chleb już jest nam ten, co będę robić na moim kanale. Dam Wam e, w pierwszym komentarzu będzie link do tego chleba, jakbyście chcieli zobaczyć. I teraz co zaczynamy? E, ciasto naszło mnie tylko dlatego, że tak, do kawy nic nie ma i miałam, a inspiracją było to, że pomarańcza jedna moja już wyglądała nieciekawie i trzeba było ją zużyć. Więc co będziemy dawać do ciasta? E, cztery jajka, takie nawet większe mogą być. Tutaj mam sto mililitrów, ale to jest tak pomieszane. Jest tu troszkę pomarańczy, znaczy sok z całej pomarańczy i z cytryny, pół cytryny. To jest razem sto mililitrów. sto mililitrów. Do tego dodam dwieście mililitrów zwykłego oleju rzepakowego. dwieście mililitrów oleju. Już nalewam. O, dwieście mililitrów oleju. Tak, olej już nam nie będzie potrzebny. Dobrze. I to weźmiemy i zmiksujemy. To nie chodzi o to, żeby to napowietrzyć, tylko żeby to razem połączyć. Będę robić tym swoim starym robotem. Powiem Wam, on ma trzydzieści dwa lata i trzydzieści dwa lata ja z, ja z niego korzystam i nic się z nim nie dzieje. Kompletnie nic. To jest Zelmera, stara, to chyba jeszcze jak Polska była firma. Ciekawa jestem, czy wy też macie niektóre tak stare sprzęty, które do tej pory chodzą i nic się z nimi nie dzieje. trzydzieści dwa lata. Także zmykam i zaraz do Was wracam. Tu już nam się połączyło. Teraz do tego dodam. I teraz, yy, oj, patrzcie, mam nierozmierzone, ale to zaraz odmierzę. Zależy kto ile lubi cukru. Ja, wiecie, że ja mało słodzę, więc ja sobie dam tylko sto pięćdziesiąt gram cukru, ale można dać dużo więcej, jeżeli ktoś po prostu lubi. Ja dam tylko sto pięćdziesiąt gram, bo mi więcej cukru po prostu nie potrzeba. I to najlepsze, żebyście mieli taki ten miałki, taki ten bardzo drobniutki cukier.
Także ja dam tylko sto pięćdziesiąt gram cukru. I teraz też to rozmieszam, ale nie, nie napowietrza, nie będziemy napowietrzać, tylko aby się cukier rozmieszał. Już robię to na najmniejszych obrotach miksera. Teraz dodam do tego, mam tu startą z tej pomarańczy skórkę i startą skórkę z cytryny. Cytrynę wcześniej oczywiście umyłam, wymoczyłam w tym, w sodzie i umyłam porządnie. Tutaj mam około trzysta gram e, mąki i to jest mąka pszenna typ pięćset, może być czterysta pięćdziesiąt pięćset pszenna. Do tego dodam dwie płaskie łyżeczki sody. Jedna i druga. Dwie płaskie łyżeczki sody. Mąkę mam y, przesianą. I teraz zobaczymy, czy uda mi się tym, czy, czy dlatego jeszcze nie, nie odstawiałam miksera, bo mówię, jak będzie mi ciężko trzepaczką, to po prostu wezmę i użyję do tego e, robota na najniższych obrotach. I to mieszamy. Piekarnik już mam rozgrzany do stu siedemdziesięciu stopni. Ja mam z termoobiegiem. Ciasto będziemy piec około godziny. O, już mi się, słyszę, nagrzało. O, powinno mieć taką konsystencję. No. I tu mam blaszkę. Blaszkę wysmaruję zaraz troszeczkę olejem, ale troszeczkę. Dam kapkę oleju. O. Wysmarowałam całą blaszkę olejem, pędzelkiem. Ja mam taką blaszkę właśnie z tego teflonu czy coś, bardzo fajnie wychodzą tu ciasta, bo się po prostu nie przyklejają. I będę wylewać to ciasto na blaszkę. Mówię, bardzo szybkie ciasto. Podejrzewam, że każdy sobie powinien poradzić. Ale pięknie pachnie pomarańczami, cytrynką. O.
Tak. I sto siedemdziesiąt stopni, ja mam z termoobiegiem, po prostu sprawdzać, bo każdy piekarnik jest inny. Ja Wam mówię tylko orientacyjną y, temperaturę. I tak samo, jeżeli ja mówię orientacyjną temperaturę, to też mówię orientacyjny czas pieczenia. Pieczemy do suchego patyczka. Gdyby Wam ciasto zaczęło się przepalać tutaj, widzicie, że jest ciemna, ciem, ciemne się robi, to skręcamy troszkę tempera-, temperaturę w piekarniku, ewentualnie przykrywamy ciasto, ym, w-, folią aluminiową, ale nie skracamy czasu pieczenia, bo to, że one tu nam się przypiekło, to nie znaczy, że w środku jest upieczone. Naprawdę, sprawdzajmy patyczkiem. Także moje idzie do piekarnika. U Was to trwało chwilkę, a u mnie to sześćdziesiąt minut. I już Wam pokazuję, bo tutaj sobie już ładnie uprzątłam. Wyłączyłam piekarnik. Jak wygląda moje ciasto. W takiej upiekłam keksówce, tak jak Wam pokazywałam. Pachnie pięknie pomarańczami. Będzie troszkę też kwaskowe, bo będzie cytrynowe. Mmm, pięknie pachnie. Także teraz ja troszeczkę je tak. Już Wam mówię, co zrobię. Z dziesięć dwadzieścia minut zostawię w tej blaszce i później je wyciągnę, to ciasto, na taką kratkę. Postawię kratkę, żeby one po prostu troszkę odpoczęło. Ale na razie niech one tutaj z dziesięć minut, e, dwadzieścia postoi. Widzę, że się ani nie przykleiło, ale nie chcę na razie jeszcze nim ruszać. Wiem, że tylko pachnie pięknie. Proszę, zobaczcie. To, że pękło, to znaczy, że moje ciasto się do mnie uśmiecha. Zresztą to widać. Zobacz, jaki uśmiech. No, uśmiecha się do mnie, bo fajnie wyrosło. Pokażę jak zwykle zdjęcia z bliska, jak, jak ciasto, e, moje wygląda, że jest wyrośnięte. Także jak Wam się przepis podobał, naprawdę bardzo szybkie do kawki, to poproszę o łapkę w górę i widzimy się na następnym przepisie. Do zobaczenia. Pa, pa! Wracam do Was na chwilkę, bo chcę Wam pokazać, bo ciasto wystygło i chcę, chcę Wam pokazać, jak wygląda w środku. Jeszcze tylko polejemy. Kto chce, to niech poleje lukrem sobie ciasto, a ja nie będę lać, no bo wiecie, że ja słodkiego aż tak bardzo nie lubię. Proszę. Tylko niech wyostrzy mi. Halo, o, widać, widać. Bardzo ładnie wyrosło, nie ma żadnego zakalca, ani nic takiego. Pięknie pachnie. Drugi kawałeczek też pokażę. Te takie kropki ciemniejsze to jest skórka y, z pomarańczy i y, z cytrynki.
Hmm, jak ładnie pachnie. Także wszystko pokazałam. Znaczy nie, wszystko nie pokazałam.